To jest jakieś nieporozumienie. Tydzień w stylu włoskim, a tu leje jak z cebra. I co tu założyć? Może w ogóle nie powinnam suszyć włosów? Przecież i tak zmoknę. No ale nic, zaczynamy. Espresso, bo przecież trzeba zacząć tydzień włoski we włoskim nastroju. Totalnie mnie ten deszcz wybił z rytmu. Nie mam kompletnie nastroju na żadne kolory, ale niestety trzeba coś wybrać w stylu włoskim. Kilka pań w komentarzach pytało, mm, pytało, czemu noszę warkocz. I noszę warkocz dlatego, że z tymi włosami niewiele można zrobić, dlatego że są naturalnie skręcone, a dokładnie nie pokręcone, tylko są po prostu afro. I suszyłam włosy taką specjalną suszarką do włosów, które mają troszeczkę rozprostować i faktycznie, jak Panie widziałyście, troszkę rozprostowane są te włosy. No to zakładamy. Wybrałam koszulkę przeźroczystą w kropeczki, którą zresztą już Panie w tym tygodniu widziałyście, ale to, to jest taki, to jest dla mnie taki look typowo włoski, jasne, białe spodnie lniane, które kojarzą się wielu osobom ze stylem włoskim. Brązowy pasek szeroki, można dołożyć mm, wielkie, takie ciężkie klapki w stylu bardziej młodzieżowym, takim stylu old money, w stylu quiet luxury lub w stylu mm, old money, klapeczki Gucci, kilka lat temu kupione w selekcjonowanym Ciucholandzie i wydaje mi się, że wyglądam, no jeżeli już nawet nie w stylu włoskim, to po prostu elegancko. Na włosach przewiązałam apaszkę i wydaje mi się, że tak jest bardzo ładnie. Dobiorę jeszcze torebkę, która będzie pasowała nie tylko do stroju, ale do dzisiejszych moich zajęć. Myślę, że ta brązowa, mała pomieści wszystko, co będzie mi przydatne dzisiejszego dnia. Kolejny dzień. Jestem, jestem w Hucie przy Teatrze Ludowym. Szerokie spodnie, które często zakładają Włoszki, widziałam, i fantazyjna bomberka w, z brązowym, z brązowymi printami, wzorkami, plus ciężkie klapki, bo pomimo zachmurzenia to jednak było w miarę ciepło. Torebka w jasnym kolorze. Kolejny dzień powitał nas ze słońcem i z upałem, więc założyłam letnią sukieneczkę w stylu włoskim, kapelusz, bo naprawdę bardzo mocno mm, przypiekało słońce. Koszyczek kolorowy, który ma chyba ze trzydzieści lat i złote klapeczki.
A tak wyglądają wystawy zwykłych polskich sklepów i wydaje mi się, że są to takie i kolory, i fasony związane z modą włoską. Kolejny pochmurny dzień, ale jeszcze nie padało. Jasne spodnie, które już Panie widziałyście, len, który kojarzy się wszystkim ze stylem włoskim, przypominam, apaszka przewiązana za pasek, satynowa, niebiesko-stalowa koszula plus fantazyjnie zawiązany sweter turkusowy czy kobaltowy, torebka w stylu Chanel i niebieskie klapki. Wydaje mi się, że styl jest zbliżony do stylu włoskiego. Założyłam spódnicę satynową, granatową, plus bluzeczkę, którą Panie widziałyście, ale wydaje mi się, że te wzory są wyjątkowo pasujące do włoskiego stylu. Niebieski żakiet, który również Panie widziałyście u mnie już wielokrotnie. Sandałki niebieskie, które często widuję na nogach Włoszech, ponieważ są szyte jak japonki, ale są ze skóry, są eleganckie, mają piękny kolor. Dołożę torebeczkę. Ja jako osoba z Polski założyłabym granatową torebkę z firmy Ochnik, ale myślę, że Włoszki poszłyby o krok dalej i założyłyby, poszłyby o krok dalej i założyłyby fantazyjną torebeczkę, oryginalnie kupioną w latach dziewięćdziesiątych w Krakowie na ulicy Brackiej, tak, na Brackiej jeszcze wtedy były sklepy odzieżowe. Fantazyjna y, torebeczka w kształcie kuferka, biało-granatowa.
Sypała kolarzom, więc wybrałam się, aby zobaczyć końcówkę Tour de.
Kolejny dzień, fantazyjna y, bluzeczka w łączkę. Przepraszam za ciemność, ciemność widzę. No niestety taki tydzień, że jak padało, to u nas po prostu od razu ciemno i chociaż mamy poranek, to jest ciemno, że trzeba światło palić. Dołożyłam pasek w pięknym fuksjowym kolorze, który współgra ze, z kwiatuszkami na koszulce. Różowe spodnie, które już Panie widziałyście, szerokie, rozkloszowane.
Wydaje mi się, że jest to nie dość, że już nie tylko, że we włoskim klimacie, ale po prostu jest to ładna, świeża stylizacja. Troszeczkę wpisuje się w super modny teraz babycore. Zwyczajowo dołożyłabym trampki z różową podeszwą, ale że jest to tydzień włoski, to pomimo zachmurzenia założę buty bardzo odjechane, czyli z pomponami, klapeczki pluszowe z pomponami i wygląda to bardzo fajnie, zwiewnie, na pewno w klimatach południowych. Dołożę różowy sweterek firmy Moschino, tyle że to jest taki kolor nieoczywisty, różowy, no ja wiem, może niekoniecznie, spróbujmy z innym różowym sweterkiem. Wydaje mi się, że ten różowy, który już wystąpił w filmikach od Ralpha Laurena, bardziej zbliżony jest kolorystycznie. Oczywiście okulary, bo być może będzie słońce, przebije się przez te chmury. No i oczywiście Włoszki uwielbiają drogie niszowe perfumy Mancera. Dołożę w nieoczywistym kolorze czerwonym do czerwonych pa-, pantofelków, czyli klapeczek z pomponami, czerwoną małą torebeczkę w fantazyjnym yy, kształcie. A jeżeli wyjdzie jednak słońce, to po prostu ten sweterek zawiążę na biodrach i wydaje mi się, że z tym sweterkiem przewiązanym też wyglądamy luzacko, wyglądamy w klimatach południowych, klimatach włoskich. Założyłam jasne spodnie, bluzeczkę, która po pierwsze będzie super modna w tym sezonie, ponieważ są mm, falbany z przodu. Poza tym mm, takie bluzeczki, y, jak już Panie widziałyście filmik, wpisują się w klimaty włoskie, bo nawet na wystawach włoskich sklepów takie właśnie bluzki z żabotami y, widziałam. Brązowy pasek do, do podkreślenia naszej talii. Czy założymy klapki czarne, czy mokasyny w kolorze spodni, to już wszystko jedno, w obydwu wersjach wyglądamy przyzwoicie i bardzo fajnie. Ale nie jestem <laughs> przekonana, ponieważ coraz mocniej pada za oknem, więc zmieniłam te długie spodnie na troszeczkę krótsze i, i na troszeczkę grubsze, bo nie jestem pewna, czy będzie mi dzisiaj ciepło. Straszny, po prostu sierpień i no, bez komentarza. Brązowy paseczek do podkreślenia talii. Założyłam, tak jakby Włoszki założyły, obcięte kowbojki, botki i mokasyny zamszowe.
Jasne dżinsy, przed kostkę, żakiet i torebka i myślę, że jestem w klimat, jestem ubrana w klimatach włoskich. No ale niestety czasami ubranie trzeba dostosować do pogody, a w tym tygodniu nas niestety pogoda nie rozpieszcza. Torebka czarna, można ją zamienić na brązową, ale akurat ta mi się jakoś tak spodobała w tym tygodniu i chyba przy niej zostanę. Ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentarzy i zapraszam na kolejne filmiki.